Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Worecznika, pięćset sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Po raz drugi zdobyty ten szczyt w tym samym tygodniu. Pierwszy raz w środę z Marcinem, którego pozdrawiamy, a drugi raz z Magicznym Karpiem. I proszę Państwa, podchodzimy pod Ostrą Górę. Drugi nasz szczyt za chwilę zdobędziemy. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Ostrej Góry. Drugi dzisiaj szczyt zdobyty. Jak widzicie, to zejście tutaj jest dosyć ostre. Oczywiście nieporównywalne chociażby do naszej wielkiej siostry Śnieżnicy, która spoziera na nas wzrokiem z południa. Aczkolwiek, aczkolwiek Ostra Góra zawdzięcza swoją nazwę, bo jest ostre podejście. Góra ma dwa wierzchołki. Jeden tutaj za Mateuszem. Państwa, jesteśmy na drugim wierzchołku. To, co tam widzieliście wcześniej na filmie, to, to był jedynie przedwierzchołek, a prawdziwy wierzchołek Ostrej Góry jest tutaj. Ale jak byliśmy na polanie za Worecznikiem, widzieliście, że Ostra Góra wyraźnie z lasu ma ukształtowane takie dwa wierzchołki. Ze względu, że one znajdują się jednak w pewnej odległości, to tamten będzie, tamten nazwę Ostrą Górą Zachodnią, a to będzie Ostra Góra Wschodnia. Ten wierzchołek jest wyższy. Będziemy dalej szli tą granią Ostrego, Ostrej Góry i za chwilę zaczniemy mocno schodzić w dół. Także oficjalnie drugi szczyt dzisiaj zdobyty, dwuwierzchołkowy. Jesteśmy, proszę Państwa, na podejściu od drogi pomiędzy Porąbką a Skrzydlną. Odbiega taka droga wiejska na przełęcz pomiędzy szczytem Hajdołówki a szczytami Małej Kaletówki i Kaletówki tej za drzewami. I najpierw plan polega na tym, że wzdłuż tutaj ogrodzonego pola i tą ścieżką wyjdziemy na przełęcz. Najpierw zaatakujemy jeden szczyt, a następnie wejdziemy na te dwa obok. Jesteśmy, proszę Państwa, na przełęczy Kaletówek pomiędzy Małą Kaletówką i Dużą Kaletówką, a szczytem Hajdołówki. I tak jak już żeśmy sobie z Mateuszem na dole rozkminiali, weszliśmy najpierw na tą przełęcz, teraz wejdziemy na szczyt Hajdołówki, wrócimy tutaj na przełęcz i atakujemy dwa szczyty Kaletówek. Także, moi kochani, widzimy się na szczycie, może po drodze jeszcze zbiorę jakieś grzybki. Państwa, nie jest to jakiś okazały szczyt, ale właśnie jesteśmy na szczycie Hajdołówki. Jak widzicie, zaraz koło szczytu rozciąga się piękna panorama na Zachód, w stronę działka niewidocznego dzisiaj również Wierzbanowskich Gór, Lubogoszczy i masywu Śnieżnicy. Natomiast jakieś pięćdziesiąt metrów bardziej na wschód jest również druga polana i tu macie Państwo widok na, powinniście mieć widok na dwa szczyty masywu Śnieżnicy, a także schowany również za mgłą dzisiaj Łopień. No, także chciałem Wam pokazać. Taka jest mniej więcej okolica szczytu Hajdołówki. To jest akuratnie część, która jest zmienna na tym szczycie. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Małych Kaletówek. sześćset, około dwudziestu, dwudziestu jeden metrów nad poziomem morza. Wyszliśmy z przełęczy Kaletówek i teraz wejdziemy na taką inną przełęcz pomiędzy Kaletówkami albo między Kaletówkami i z niej ruszymy na szczyt Kaletówek, czyli szczytu, najwyższego szczytu w Pieninkach Skrzydlańskich. Państwa, udało się. Jesteśmy, proszę Państwa, na szczycie Kaletówek. sześćset czterdzieści metrów nad poziomem morza. Najwyższy szczyt Pieninek Skrzydlańskich. Dzisiaj zdobyty szczyt numer pięć. Zobaczymy, czy to jest ostatni nasz szczyt dzisiaj zdobyty. Może się jeszcze pokusimy na jeden lub dwa szczyty. Jak nie, to będzie odpowiednie wideo dotyczące dalszych naszych losów. Widzicie Państwo, co żeśmy dostrzegli teraz w trawie? Salamandra plamista chroniona w Polsce. Dotarliśmy, proszę Państwa, do samochodu. Widzieliście, trasa ciekawa. Jest tu trochę grzybów napakowane w siatkę. Salamandra plamista, zdobyte pięć szczytów. No i pewnie około siedmiu, ośmiu, dziewięciu, może więcej kilometrów zrobionych dzisiaj. Ale najwyższy szczyt został zdobyty. Rzadki Pokémon złapany.